Od początku, od pierwszego etapu, od rozpoczęcia w maju dwa tysiące szóstego, to, to, to w tej chwili to jest górą osiem lat. Ale jest to ogromna inwestycja za ponad dwieście pięćdziesiąt milionów złotych, więc jako taka jednorazowa inwestycja to jest zdecydowanie największa. Nie mówię tu o szpitalu, który był przez kilkadziesiąt lat budowany. Jest również kluczowa dla naszego miasta, gdyż cały ruch nie tylko z autostrady, ale i z różnych dzielnic miasta, jak z Rządza, z Mniszka, ze Strzemięcina, przeprowadza obok miasta. De facto jest to obwodnica, choć idzie przez środek miasta, dlatego się nazywa średnicówką. I dzisiaj kończymy, oddajemy ją do, do pełnego ruchu dla wszystkich przejeżdżających przez miasto. Ja się głównie cieszę tak, że z całą pewnością zostaną zluzowane ulice w centrum miasta, jak Chełmińska, jak Włodka, jak Piłsudskiego i z całą pewnością to największy transport ciężarowy będzie przebiegał tą trasą.
Jest to dość obszerna inwestycja, ale no ten etap, który kończy to w całości zadanie, potwierdza, że jest pożyteczna, jak najbardziej przydatna dla wszystkich uczestników ruchu i również będzie miała ogromny wpływ na bezpieczeństwo i komfort jazdy. Mam nadzieję, że będzie służyła wszystkim i kierowcom, przyjezdnym, obecnym i mieszkańcom. Tego typu inwestycja wymaga cierpliwości. Aby była właściwie wykonana i bezpieczna, no to są różne problemy podczas realizacji inwestycji. W związku z tym na pewno ten czas no, przyniesie efekty.
Po ośmiu latach zmagania się z trasą średnicową, różnych przejściach, różnych setek spotkań w Warszawie, kilkudziesięciu spotkaniach z różnymi ministrami, wiceministrami, osobami decyzyjnymi, odetchnęliśmy z ulgą i dzisiaj za dziesięć minut otworzymy trasę średnicową i praktycznie przez chwilę oczywiście, przez parę dni będzie można odetchnąć, ale potem trzeba się ciężko zabrać znowu do pracy, ponieważ przed nami nowa perspektywa unijna i potężne setki milionów z Unii Europejskiej do wzięcia dla Grudziądza.
Droga krajowa numer szesnaście będzie ważna już za parę lat, w momencie, kiedy droga krajowa S pięć dojdzie do Grudziądza, do Nowych Mars. Ona w tej chwili, jak wiemy, Generalna Dyrekcja Oddział Bydgoszcz ogłosiła postępowania przetargowe na wybór wykonawcy. Powinna ona być w całości ukończona za dwa lata i wtedy cały tranzyt z Europy Zachodniej poprzez autostradę A dwa do Poznania, z Poznania poprzez Gniezno, Bydgoszcz do Nowych Mars przyjdzie i przez tą właśnie trasę średnicową. I dalej drogą krajową szesnaście w kierunku państw bałtyckich. My musimy myśleć już o tym dzisiaj. Myślimy od wielu lat. Jesteśmy członkiem jako miasto Stowarzyszenia Szesnastka. Zabiegamy w Ministerstwie Infrastruktury i Rozwoju Regionalnego o to, aby docelowo w naszym państwie powstała tak zwana S szesnaście droga ekspresowa właśnie, która jest kręgosłupem Warmii i Mazur, ale która to będzie się docelowo zaczynać właśnie tutaj w Grudziądzu, na naszym węźle autostradowym. Stąd też w naszych planach dalekosiężnych przede wszystkim już są prace studialne nad budową obwodnicy miasta Grudziądza od południa, od węzła Grudziądza autostradowego przez tereny gminy Grudziądz, aby docelowo w perspektywie tych dziesięciu do piętnastu lat cały tranzyt z Grudziądza wyprowadzić.
Mamy cały szereg już planów związanych z drogami lokalnymi, jak na przykład zakoń-, kończy się, się, skończyła się już dokumentacja na ulicy Sobieskiego, czekamy za styczniem, gdzie będziemy mieli dopłatę prawdopodobnie ze Schetynówki, dlatego to jest takie lekkie opóźnienie. Nie znam jeszcze dokładnych warunków regionalnego planu operacyjnego. E, przygotowuje się dokumentacja jedenastu ulic pomiędzy ulicą Waryńskiego a Łyskowskiego, Nowotki, Kunickiego, Mirosławskiego i tak dalej, i tak dalej. Chcemy zrobić konsultacje z mieszkańcami na przełomie stycznia i lutego, w jakiej technologii, czy to mają być pieszojezdnie, czy to mają być asfaltowe, czy z polbruku, czy mają być spowalniacze, czy nie. Chcemy się spytać i z całą pewnością będziemy podchodzili do innych ulic. No, no, no mamy taką Kalinkową na przykład, gdzie jest ogromny ruch, ale ja mówię tak, z własnych środków to zawsze można wybudować ulicę. Trzeba poczekać i poszukać okazji, czy można znaleźć środki finansowe zewnętrzne. Zobaczymy, jak będzie skonstruowany regionalny program operacyjny. Na dzień dzisiejszy jeszcze nie jest uchwalony.
Mamy teraz bardzo szybki, bardzo płynny ruch. Możemy praktycznie wyjechać, objechać miasto, nie wjeżdżając do centrum, o co nam najbardziej chodziło. Trasa średnicowa zarówno będzie służyła mieszkańcom, jak również ludziom tylko przejeżdżającym przez Grudziądz.